W rankingu przestępczości to miasto wyprzedza nawet Hanower czy Berlin. Są dymy. Trzeba wiać. Ja mam na imię Wojtek, a to jest kanał o nazwie Tu i Teraz i bardzo miło mi Ciebie serdecznie, widzu, powitać na moim kanale i zaprosić do oglądania. Jestem w jednym z najniebezpieczniejszych miast w Niemczech, gdzie przestępczość rośnie tutaj z roku na rok. W rankingu przestępczości to miasto wyprzedza nawet Hanower czy Berlin. Jest to Frankfurt, więc jest tutaj naprawdę niebezpiecznie. Ja po przejściu parunastu metrów zostałem parokrotnie już zapytany, czy marihuana, czy koks, więc początek jest przerażający. Obecnie idziemy sprawdzić ulicę Czerwonych Latarni, czy inaczej bym to nazwał domów publicznych, które zajmują dość spory obszar w Niemczech. Prostytucja jest tutaj legalna. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Kiedyś przejeżdżając przez właśnie Frankfurt byłem świadkiem, jak to tutaj wyglądało parę lat, parę lat temu. No, było tutaj dużo ludzi bezdomnych, było tutaj dużo narkomanów i przejeżdżając znowu przez to miasto, chcę sprawdzić, czy coś się w tym momencie, na ten moment zmieniło w tym zakresie. Mocno wierzę, że tak, aczkolwiek będąc jeszcze dość spory kawałek od tych dwóch ulic, które są skrzyżowaniem Taunusstrasse i jeszcze jednej ulicy, która mi teraz wyleciała z głowy. Będąc tak daleko jeszcze od Kaiserstrasse, przypomniało mi się, będąc tak daleko jeszcze od tych ulic, ktoś mnie zaczepia i pyta się mnie o, o to, czy chcę coś kupić, to domyślam się, że bezpośrednio na tych już ulicach może być grubo. Będę musiał po prostu uważać na siebie, na kamerę i nagrywać z tak zwanej przyczajki. Niemcy, z tego co wiem, do miejsca, którego się zbliżamy, nie są, nie są na pewno dumni z tego miejsca, ponieważ nie ma być z czego dumnym. Z tego co się orientuję, wiem, że Wiem, że mm, w Bundestagu, w Bundestagu e, chcą, chcą po prostu zwalczyć jakby tą prostytucję. Chcą wprowadzić model skandynawski. Model skandynawski został wprowadzony w Szwecji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i polega on na, na właśnie walce z prostytucją, na walce może bardziej z tymi ludźmi, którzy chcą, którzy chcą, e, którzy są właśnie klientami, to z nimi chcą walczyć i chcą pomagać kobietom, które są tak naprawdę w potrzebie, które potrzebują pomocy i jakby ten model skandynawski tak naprawdę jest skierowany do nich, żeby im pomóc.
Komm zusammen.
Aj, naj, naj.
Komm, komm zusammen. Komm zusammen, magst du Foto?
O, widzieliście? Takie cyrki się tutaj odbywają. Um, pomału się zbliżamy do tej ulicy, że naprawdę tutaj będzie, trzeba będzie uważać, żeby nikt kamery mi nie wyrwał. Tutaj mamy jakiegoś pana, który sobie leży. Więc model skandynawski opiera się na pomocy właśnie kobietom w potrzebie, e, dania im wsparcia, po pomoc socjalną, lekarską, po wyjście właśnie z prostytucji. I miejmy nadzieję, że to, że ta walka się przekuje w, w sukces i te kobiety nie będą musiały zarabiać, zarabiać w ten sposób, bo, bo z tego, co możemy się zorientować, prostytucja równa się handel ludźmi tak naprawdę. Więc, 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 yy, więc jest to coś, z czym należy walczyć i cel, którym, który miejmy nadzieję, że dojdzie do, do jego realizacji, wdrożenia i ktoś tym ludziom będzie potrafił, potrafił pomóc. Więc to tutaj się te wszystkie bezeceństwa odbywają. Jeden z domów. Las Vegas.
Słychać też polskie głosy. Dla kontrastu zrobię parę przejść teraz, żeby zobaczyć, jak to jest właśnie o takiej godzinie, kiedy jest jeszcze jasno. I w godzinie wieczornej gdzieś się tutaj zabunkruję. Pójdę na jakąś dalszą, dalszy spacer. Czegoś się może napiję i po prostu przyjdę tutaj wieczorem. Zobaczymy, jak to miejsce będzie wyglądać wieczorem. Ktoś zgubił buty. Kogoś wyrwało z butów. No, już myślałem. Przerażające to jest. Cóż ta kobieta próbowała z tej, z tej kostki wydłubać. Póki co nie zachwyca. Dlaczego policja z tym nic nie robi? Nie wiem. Ci ludzie tak po prostu bezpośrednio siedzą na ulicy i robią to, co robią. Zażywają narkotyki. Strasznie to wygląda. Strasznie. Nie widziałem takich miejsc w Polsce, powiem szczerze.
Pod żadnym pozorem nie można łapać dłuższego kontaktu z nikim wzrokowego, ponieważ to oznacza, że kto, że tak jakbyś ty coś od nich potrzebował. Spacerując po Frankfurcie, odkrywam, że to bardzo piękne miasto. Mówi się, że Frankfurt to drugi Manhattan. Jest tu bardzo sporo nowoczesnych wieżowców i to prawda, wygląda to zjawiskowo. Wiele z nich już stoi i miałem też po drodze wiele, które się budują. Frankfurt jest miastem przepięknym. Dużo tutaj nowoczesności. Stare miasto wcale nie jest takie stare, ponieważ podczas drugiej wojny światowej zostało doszczętnie zniszczone. Co prawda to Warszawa jest najmłodszym starym miastem, ponieważ właśnie po wojnie zaczęto ją odbudowywać, a Frankfurt został zniszczony przez Amerykanów nieco później. No cóż, troszkę popodziwiałem pięknych widoków. Wracam na bezycięską dzielnicę, tam gdzie odbywają się nikczemne rzeczy. Kolejny piękny budynek. Patrząc po autach, jakie tutaj jeżdżą, powiedziałbym, że Frankfurt jest bardzo bogatym autem. Strasznie szybko tutaj jeżdżą na ulicach. Mnóstwo widać kibiców. Widać, jak mnóstwo Turków tutaj, tutaj jest. A dostrzegam to po tym, bo dziś mecz. Holandia, Holandia, Turcja właśnie. I mnóstwo ludzi właśnie się obnosi z flagami Turcji, kibicując im, i są to zapewne są to zapewne przybyli, przy, przybyli tutaj, tutaj Turcy, którzy się osiedlili na stałe bądź, bądź przyjechali za pracą.
No cóż, my zmierzamy, zmierzam pomału w kierunku dzielnicy Kaiserstrasse, w kierunku tej właśnie ulicy. Zobaczymy, jaki dysonans. O, ktoś strzelił bramkę. I najprawdopodobniej właśnie Turcja wygrywa jeden zero z Holandią. Możliwe, że dziś na ulicach Frankfurtu będzie, będzie głośno. Fajne jest to miasto. Bardzo architektoniczne. Sporo właśnie ciekawej architektury tu. Idę w kierunku, w kierunku tych ulic. Zobaczymy, jaki tam rozgarniaż jest o tej godzinie. Można będzie zobaczyć różnicę między godziną osiemnastą a godziną niemalże dwudziestą drugą. Jak to? Co tam? Jest sobota, deszcz nie pada, więc podejrzewam, że może tam być spory ruch. A tak abstrahując od tego wszystkiego, to tak myślę sobie, dlaczego policja z tym nic nie robi, że ci ludzie tak na legalu sobie zażywają różne substancje niemalże na legalu. No praktycznie tak, no tak to wygląda. Oni siedzą na ulicy nietomni już od tego, co zażyli. Straszne to jest. Mam na to swoją teorię, że, że może tak być, że ich stamtąd nie wyganiają, żeby się nie rozprzestrzenili na miasto. Nie wiem, czy moja teoria jest słuszna, czy też nie, ale skoro ja tutaj byłem przejazdem parę lat temu i jest tak nadal, nic się nie, nie, nie zmienia, nie zmieniło. Nawet nie wiem, czy skala tego nie jest większa, to coś w tym musi być. Już trudno uwierzyć, że nie mogą sobie poradzić z legalnie zażyjąc, zażywającymi różne substancje, z ludźmi, którzy to rozdystrybuowują. Masakra. Więc my już wkraczamy na jedną z tych ulic, Taunusstrasse.
Sorry, jeśli um, nagranie nie będzie zbyt dobrej, dobrej jakości, ale czy też nie będzie centralnego punktu, nie będzie ta kamera tak skierowana bezpośrednio, ale też nie będę, nie chcę się narażać i wydawać w jakieś, w jakieś niepotrzebne szarpaniny czy cokolwiek innego. Po prostu będę starał się robić te ujęcia z nagrania, z przyczajki. Okej. Zobaczcie, jak to wygląda o godzinie dwudziestej drugiej, kiedy słońce zaszło, a, a budynki się świecą niczym choinki. Tutaj ludzie po prostu śpią na ulicy. Dochodzimy do skrzyżowania Taunusstrasse. Można powiedzieć rzut beretem od centrum, bo w zasadzie tak jest. Tu mamy biurowce, a tu mamy domy publiczne, które ciągną się. Nawet policja przejechała. Dobra, no nic, idziemy zobaczyć. Mówi się, że w samych Niemczech jest od dwustu tysięcy do miliona kobiet uprowadzają, u, sprzedających swoje ciało, zarabiających w ten sposób. Nie jest to potwierdzone, ile jest tego, ile jest dokładnie. Sporo kobiet pracujących w ten sposób. Ten cały rząd budynków, w tych wszystkich budynkach. Zobaczcie, ile tego tu, ile tutaj tego jest. Wszędzie tutaj odbywają się nierządy.
To, co tutaj się przeplata, to domypubliczne, kebab house'y prowadzone przez społeczność turecką i ludzie leżący na ulicy. No i jeszcze kasyna. Mamy Spielhalle. Spielhalle. Tutaj wychodzi na to, że nawet tego nie wiedziałem, ale kasyna, hazard jest legalny. I kolejny keps tutaj mamy. Tak to wygląda. Trzeba uważać. Chyba się uszczaili na mnie. I tutaj wkraczamy na kolejną ulicę i kolejne miejsca, domypubliczne. Mnóstwo tutaj tego jest. Jestem w szoku, że niemalże w centrum Europy są domypubliczne jak domypubliczne, bo w Polsce tego nie brakuje również. Chociaż u nas prostytucja jest, nie jest zakazana od strony rower. Po autach można powiedzieć, że to bogate miasto. Market. Ale to wszystko obrzydliwie wygląda. No, danke.
Darf ich dir kurz zeigen?
Thank you, no.
Ich bin jetzt auch sehr gespannt, was
Naganiacze zaczepiają ludzi.
Strasznie podejrzane miejsca.
Komm, komm! Hat jemand Folie?
Ojejciu. To jest przerażające. Ja! Nein! Nein! Są dymy. Trzeba wiać. Myślę, że na dzisiaj już wystarczy. Trzeba zachować spokój w takich momentach. Chciał zobaczyć, czy nagrywam na coś na, na kamerze.
Oczywiście powiedziałem mu, że nie. Chciał to sprawdzić. Dobrze, że ci, co przed nim przeszli, nie, jego znajomi chyba, nie wiem, nie starali się mnie zatrzymać. Na szczęście mam szybkie nogi. Z takimi ludźmi nie ma co się wdawać w żadne gadki słowne ani nic innego. Kto wie, czy nie mają przy sobie jakiejś strzykawki, czy nie wiadomo co. Patrzę się za siebie, czy czasami gdzieś, gdzieś nie biegną, ale widzę, że nie. No cóż, moja kamera, mimo tego, że nagrywałem z przyczajki, moje GoPro jest, że tak powiem, jest wygaszone w zupełności, całe. Jest w całości wygaszone, więc nawet się nie świeci, ani nie, nie miga na, na czerwono. Nic, nic w żaden sposób nie jest pokazane, że, że nagrywa. No ale po prostu pewnie, pewnie myśleli, że padnę ich łupem. Moja kamera padnie ich łupem. Ale nie ze mną te numery. Dobra. Myślę, że na dzisiaj wystarczy już wrażeń. I, i czeka mnie jeszcze godzina drogi samochodem do domu, więc będę się stąd już zawijał. Jestem już na wyjeździe. Na wyjeździe tutaj, no niemalże te ulice można powiedzieć, że są prawie w centrum miasta, ale już stąd odjeżdżam. To moje nagrywanie tutaj w tym miejscu było trochę ryzykowne, bo, bo nikt sobie po prostu niezbyt życzy, żeby gdzieś go tam nagrywać czy coś. Tym bardziej ten koleś, który tam ze mną biegł, coś krzyczał, ty jesteś z policji, czy coś w tym stylu. Więc pewnie i oni się też obo- obawiają takich akcji. Chociaż gdyby myślał, że jestem z policji, chyba że miał na myśli, że doniosę na policję, to wie. O, tutaj jakiś ciekawy przypadek. Zbiera pieniądze.
Próbuję żebrać. A raczej żebrę. Opuszczamy już miasto. To już mówiłem, że to było ryzykowne. Też niebezpieczne. Bo ci ludzie tutaj normalnie się faszerują strzykawkami, więc jest zawsze takie gdzieś niebezpieczeństwo, że coś się może wydarzyć. A z takimi rzeczami nie ma żartów. Na szczęście jestem już w drodze powrotnej, nic się nie stało. Patrzę na pozytywy. Materiał nagrany, teraz jadę to zmontować i, i wstawić dla Was film. Także <laughs> jeszcze raz, do następnego. Zostaw swój komentarz i podaj odcinek dalej. Do usłyszenia, cześć.